Jesteśmy przed okresem Wigilii, Świąt Bożego Narodzenia, właściwie tydzień przed. To jest dobry czas, żeby złożyć sobie też życzenia wspólnie z mieszkańcami miasta Białej Podlaskiej. Dlatego też taka inicjatywa, jarmark świąteczny. Jarmark świąteczny, który już wielokrotnie się odbywał, wielokrotnie się tutaj odbywała stołówka, wspólny posiłek dla wszystkich mieszkańców. Organizowała to Państwowa Szkoła Wyższa. Bardzo cenna inicjatywa. W tym roku rozszerzamy tą całą naszą imprezę. Rozszerzamy też o wspólny opłatek z mieszkańcami miasta, razem z księżmi, razem z naszymi przedszkolakami, uczniami szkół, pracownikami Urzędu Miasta. Chcemy wspólnie z mieszkańcami podzielić się opłatkiem, życzyć sobie wszystkiego najlepszego na te święta, dużo zdrowia i najważniejsze, żebyśmy się wszyscy w tym zdrowiu spotkali w nowym roku. To chyba są najważniejsze życzenia dla nas.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Chyba tu wszyscy, którzy przyszli dzisiaj, świetnie się czują mimo chłodu, nie najlepszej pogody, ale mają ciepłe serca. Przed chwilą łamaliśmy się opłatkiem, tutaj śnieżynki takie się pojawiały z opłatkami, więc no, sympatycznie jest i myślę, że dobrze, że coś takiego władze miasta tutaj zorganizowały. To jest pewna tradycja, która łączy ludzi. Myślę, że jak najbardziej słuszna sprawa, może za mało rozreklamowana jeszcze, ale myślę pocztą pantoflową, dzięki aktywnym mediom coraz więcej osób się będzie gromadziło przy tych straganach świątecznych i już noworocznych chyba.
Panie prezydencie, wytrwałości, mocy, siły i zdrówka.
Witam serdecznie. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Wszystkiego najlepszego również, żeby wam się tam wiodło i żeby cała kolumna też dobrze funkcjonowała. Wszystkiego najlepszego.
Dzięki bardzo.
Dziękuję. Bardzo chętnie. Tak, bardzo chętnie. Wszystkiego najlepszego paniom, dużo zdrowia życzę. Bardzo dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Lulajże, mi lulaj we wszechświecie całym.
Dziękuję dla pani również. Dziękuję bardzo.
Tyś jest moim królem.
Dla pani również wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dla mieszkańców Białej Podlaskiej dzisiaj serwujemy barszczyk czerwony oraz bigos. Wszystko to zostało przygotowane w Zakładzie Karnym Białej Podlaskiej przez naszych osadzonych, którzy smacznie gotują. Więc życzymy wszystkim mieszkańcom Białej Podlaskiej po prostu smacznego.
I oni też to podają dzisiaj.
Tak, oczywiście. Tutaj mamy naszych skazanych, którzy serwują mieszkańcom Białej Podlaskiej te takie w miarę, no miejmy nadzieję, że wszystkim będzie smakowało pyszności.
Siankiem je okrywa.